Siedzę se wygodnie na mym urlopie. Dzwoni telefon. Halo?
Widzieliśmy pana niesamowite filmiki i stwierdziliśmy, że wyślemy panu telefon, żeby pokazał pan światu, jak niesamowity telefon mamy dla ciebie. Najsilniejszy telefon na świecie.
Oczywiście, że przyjmuję tą misję i zaraz świat się dowie. Jaki jest najsilniejszy telefon na świecie? <laughs>
Yeah, baby! <laughs> Oh, la la!
I tym oto magicznym sposobem trafił do mnie telefon REDMAGIC 10 Pro w takim pięknym, fajowskim pudełeczku, które nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam otwierać nowe telefony. O mój Boże. <laughs> Większość z was zapewne wie, że nie jestem największym graczem, jeżeli chodzi o gry mobilne. Ale właśnie troszeczkę się wszystko zmieniło. <laughs> Dlaczego? Ponieważ no, nigdy tak naprawdę nie miałem telefonu do grania. I cieszę się, że wreszcie mogłem jakiś wypróbować. Ten nawet estetycznie mi się podoba, o dziwo, bo zazwyczaj telefony tego typu mi się nie podobają. Natomiast zawsze chciałem mieć taki telefon. Dlaczego? Ponieważ istnieje <laughs> Genshin Impact, w którego chciałem zagrać, no i nie miałem okazji. Więc cała przygoda tak naprawdę z graniem na telefonie dopiero dla mnie się rozpoczęła od najsilniejszego telefonu, który znajduje się aktualnie na rynku. Nazywa się REDMAGIC Pro i jest, co tu dużo mówić, niesamowity.
Look at this. Look at this. It's perfect.
Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy po odpakowaniu, to jest jego wygląd, który jest dość nietuzinkowy. W ogóle bardzo fajny, jest taki science fiction i ma dziwny przycisk, taki slider z boku. Nie spodziewałem się. Po naciśnięciu tego slidera przenosimy się do innego wymiaru. <laughs> Dwie funkcje, które bardzo przykuły moją uwagę.
Wow!
Przede wszystkim wbudowane wentylatory, które możemy sobie włączyć podczas grania, które świetnie oczywiście chłodzą telefon. To nie jest <laughs> dodane, to naprawdę ten telefon wydaje te odgłosy, kiedy włączymy wentylatory. Wentylatory te włączają się również automatycznie, kiedy włączymy ładowanie. O ładowaniu za chwilę. Druga tak bardzo przykuwająca uwagę rzecz w tym telefonie to jest to, że posiada triggery u góry. Dwa dodatkowe triggery. I one akurat są panelami dotykowymi, ale to w niczym nie przeszkadza, wręcz pomaga, bo normalnie w telefonach takiej funkcji nie ma.
Osobiście uważam, że jest to genialny pomysł, no bo bardzo dużo osób gra w Fortnite'a, czy może w Call of Duty. No i ten telefon spisuje się oczywiście wzorowo do tego, właśnie dzięki tym dwóm triggerom. Oczywiście wszyscy wiedzą, którzy oglądają mój kanał, że uwielbiam Fortnite'a czy Call of Duty. Moje ulubione serie teraz na telefonie, wow. Jestem już człowiekiem starszym i zaczynam zwracać uwagę na może troszeczkę inne rzeczy. Moją największą wadą i problemem, jeżeli chodzi o smartfony, zawsze był czas, jakim działa bateria. Prawie wszystkie smartfony trzeba, niezależnie od tego, co na nich robimy, musimy je ładować codziennie. REDMAGIC jest to pierwszy telefon, smartfon w moim życiu, którego nie ładuję codziennie. Przy normalnym użytkowaniu i większość czasu spędzam na traderze, gdzie scrolluję aukcje gier internetowych, <laughs> telefon działał 48 godzin bez problemu. Dla mnie osobiście największą zaletą i słyszałem również, że jest to telefon numer 1, jeżeli chodzi o wielkość baterii,
Vegeta, what did you say his power level is?
która ma niesamowitą pojemność 7000 mAh.
There's no way that can be right! It can't!
A jeżeli chcielibyście porównać dla przykładu do Switcha 2, gdzie bateria jest 5000, no to możecie tylko sobie wyobrażać, że nawet granie, które tutaj trwa 2 godziny, na telefonie bez problemu jesteście w stanie wyciągnąć 4 godziny, a nawet 6 godzin przy mniej wymagających grach, takich jak na przykład Disco Elysium. Nie wiem, czy wiecie, że jest Disco Elysium w ogóle na telefon. Nie wiedziałem tego. Zainstalowałem, bo zacząłem grzebać, co tam jest i za darmo można wypróbować Disco Elysium.
Terrible mistake.
Nie jest to taka dobra wersja jak Disco Elysium na PC, ale jeżeli ktoś nie grał i chciałby taką visual novelkę, to polecam Disco Elysium, bardzo dobra gra. <laughs>
The window stands broken in its frame. Cold wind blows in.
A jeżeli już rozmawiamy o baterii, to nie wiem, czy wiecie, Switch ładuje się przez 3 godziny w sleep mode, gdzie tutaj ładowanie zajmuje 30 minut od zera baterii do pełnego. A jeżeli ładujecie tak jak ja, przy 50% już sobie podładowujecie, to tak naprawdę 10 minut dziennie wystarczy, aby telefon naładować.
Okay, let's go.
Kolejną <laughs> obiektywną, niezaprzeczalną zaletą tego telefonu jest jego ekran, który tak jest OLEDowy, a dokładniej AM OLEDowy. Ma świetną rozdzielczość 1216 na 2688 oraz odświeżanie 144 Hz. Chciałem również dodać, że bardzo ciekawe i fajne jest to, że nie ma prawie w ogóle czarnej ramki. Ja zazwyczaj telefony ją mają i to taką grubą, a tu jest taka cieniusieńka, więc pozytywne. Jestem zaszokowany, że inne firmy, które w podobnym przedziale cenowym wydają swoje telefony czy konsole przenośne, nie mają takowego OLEDowego, pięknego ekranu. Dodam jeszcze, że PPI jest niesamowicie wysokie, bo aż 431.
Co to powoduje? To powoduje, że w ogóle nie widać pikseli na tym ekranie. Jest po prostu piękny.
Oh, God, it's so good.
Nigdy nie byłem dobry, jeżeli chodzi o technologiczne mambo jumbo. Myślę, że najprostszym sposobem, aby zweryfikować, jak silny jest to telefon, wystarczy, abyśmy spojrzeli na teraflopy. REDMAGIC posiada <laughs> zadziwiające 4,5 teraflopa. Dla porównania Steam Deck posiada 1,5 teraflopa. Najnowszej generacji konsola, która miała premierę 2 miesiące temu, Switch 2, posiada 1,7 teraflopa. Czy wy pojmujecie, jak silny jest to telefon? 4,5 teraflopa. PlayStation 4 Pro posiada 4,19 teraflopów. To oznacza, że ten maluśki telefonik, który jest całkiem ciężki, ja lubię ciężkie telefony, solidny, taki fajnie leży w rękach, jest silniejszy niż PlayStation 4 Pro.
Boy.
Jest to tak niesamowicie silny telefon, że ludzie instalują sobie tutaj Windowsa XP, gdzie włączają GTA 5, czy może Wukonga, który również się odpala. Nie działa może w 60 klatkach, ale bez problemu wyciąga 30. A jeżeli chodzi o takie gry jak Genshin Impact, czy może Octopath Traveler, który właśnie zaraz ma pojawić się na Switchu, no to one działają po prostu idealnie. To jest konsola, która czołuje, jeżeli chodzi o siłę. Jest uważany również ten telefon za najsilniejszy aktualnie na rynku, więc chyba w tej kwestii dużo mówić nie muszę. Wszystkie te gry działają po prostu idealnie w 60 klatkach, nic się nie zacina, a jeżeli chodzi o jakieś takie Call of Duty, to no to wiadomo chyba jest, że tam 120 stałych klatek będziecie mieli. Czy poleciłbym Wam jeden z najsilniejszych telefonów na rynku? No pewnie, jeżeli macie kasę, no to teraz możecie wejść na dół, tam jest link. Telefon ten kosztuje 599 euro i aktualnie znajduje się na promocji, gdzie jest 50 euro upustu. Więc polecam, jeżeli ktoś chciałby mieć najsilniejszy telefon na rynku, no to link w opisie. A do tego jest jeszcze promocja na gadżety, gdzie możecie zaoszczędzić $5 na gadżetach. Na przykład doczepiany wentylatorek, który wygląda jak w ogóle z filmu science fiction i na pewno spisuje się świetnie. Ja nie miałem okazji sprawdzić tych gadżetów, ale bardzo, ale to bardzo czuję takie pokusę, aby spróbować. Podoba mi się również bardzo, że konsola przychodzi z case'em, takim półprzezroczystym case'ikiem, który też dodaje mu takiego jeszcze fajnego <laughs> sci-fiowego wyglądu. No ja ogólnie jestem w siódmym niebie, jeżeli chodzi o telefon, bo nigdy nie miałem tak gamingowego telefonu, a ponieważ ma największą baterię na rynku, to stanie się on moim dziennym telefonem i jestem giga zadowolony. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to zapraszam do promocji. <laughs> Trzymajcie się cieplutko i mam nadzieję, że podobał Wam się mój krótki filmik o telefonie, który dostałem i jestem mega zadowolony. Do następnego.